Blisko cztery godziny trwało gaszenie pożaru, który w poniedziałkowy poranek wybuchł w budynku mieszkalnym usytuowanym przy drodze wojewódzkiej pięćset cztery w pobliżu miejscowości Stępień. Zgłoszenie o palącym się dachu wpłynęło do powiatowego stanowiska kierowania w poniedziałek tuż przed piątą rano. Na miejsce skierowano trzy pojazdy ratowniczo-gaśnicze z Państwowej Straży Pożarnej w Braniewie oraz Wojskową i Ochotniczą Straż Pożarną z Braniewa i Fromborka. W momencie przyjazdu pierwszych jednostek ogniem objęta była cała konstrukcja dachu, która wskutek nadpalenia uległa zawaleniu. W chwili, kiedy część strażaków walczyła z ogniem, inni sprawdzali, czy w budynku nie ma ludzi i zwierząt. Na szczęście okazało się, że budynek był pusty. Po ugaszeniu pożaru strażacy rozebrali uszkodzone elementy konstrukcji. Prawdopodobną przyczyną poniedziałkowego zdarzenia było podpalenie.